Witam serdecznie, Aleksander się kłania. Dzisiaj zacznę nietypowo. Mam do Was przeogromną prośbę, koledzy, koleżanki, mundurowi oraz do Was właśnie cywile, którzy oglądacie te moje treści na kanale. Chciałbym Was prosić o wszystkie ręce na pokład. To jest ważne, bo tak naprawdę mamy raptem kilka tygodni, by ratować życie polskiego żołnierza. Osobą, która walczy o swoje życie, jest były żołnierz 4. Zielonogórskiego Pułku Przeciwlotniczego Piotr Krot. Mówię były żołnierz, no bo niestety Piotr przez swoje kłopoty zdrowotne musiał opuścić już nasze szeregi. O sprawie Piotra powiadomił mnie dzisiaj jeden z jego kolegów, z którymi służył. W imieniu swoim, swoich koleżanek i kolegów po prostu zadzwonił i zapytał, czy nie mógłbym na łamach swojego kanału przedstawić historię Piotra. Oni wszyscy o niego walczą, walczą o niego rodzina, walczą o niego koledzy i koleżanki z jednostki. I wasza pomoc w tej walce może być kluczowa. Sprawa tak naprawdę jest krytycznie pilna, ponieważ mamy czas zaledwie do końca czerwca, by uratować życie Piotrka. Przedstawię może Piotra. Piotr ma 33 lata, jest ukochanym mężem, bratem, synem, kolegą. Chłopak pełen życia, dobry, szczery, pomocny, pełen empatii. Dziś on potrzebuje pomocy. Z tego, co się dowiedziałem wielokrotnie, sam oferował swoją pomoc. Dzisiaj to on potrzebuje nas. Jak wspomniałem, Piotr jest byłym żołnierzem zawodowym, oddany naszej ojczyźnie, przebywający niestety obecnie na rencie. Na rencie właśnie przez swoją chorobę. Kochani, powiem wprost, jego życie wyceniono na 1,5 miliona złotych. Ta kwota dla samego Piotra, dla jego rodziny jest nieosiągalna. Bez waszego wsparcia jest nie do osiągnięcia. Sami sobie zdajecie sprawę, 1,5 miliona złotych. Mamy drastycznie mało czasu, dlatego was wszystkich bardzo proszę o wsparcie i ratunek dla Piotra. Świat całej rodziny się zawalił. Nie tak miało wyglądać ich życie. Od czego to się wszystko zaczęło? Pierwszego urazu Piotr dostał podczas pełnienia służby, strzegąc polskiej granicy, strzegąc naszego bezpieczeństwa. Wówczas nic nie wskazywało na to, że uraz kręgosłupa był w jakikolwiek sposób związany z chorobą nowotworową. Diagnostyka pod kątem bólu kręgosłupa stwierdzono dyskopatię. Niestety ból się nasilał, zastrzyki, blokady. Lekarz skierował Piotrka do sanatorium i spędził tam 2 miesiące.
Ciągła rehabilitacja niestety nie przynosiła żadnych efektów. Skierowano w końcu Piotra na rezonans magnetyczny. No i niestety po kilku szczegółowych badaniach rodzina usłyszała diagnozę, po których świat dosłownie się zawalił. Chłoniak drobnoziarnisty limfoblastyczny. Już raz wydawało się, że Piotrek wygrał walkę. Szybkie działanie, oddział hematologii właśnie we Wrocławiu, indywidualne leczenie. Piotr w tamtym czasie przeszedł kilkanaście cykli chemii, dodatkowo chemii celowanej w kręgosłup. To był ciężki czas, ale dali radę. On sam dzielnie walczył. No cóż, doskonałe wyniki, żadnego śladu po raku. Organizm zregenerował się, włosy odrosły. Wydawało się, że jest to koniec koszmaru. Niestety ta radość nie trwała długo. Piotrowi znowu zaczął dokuczać ból, dokładnie taki jak przedtem i tu strzał właśnie prosto w serce rodziny, w jego serce, w serca kolegów, koleżanek. Niestety wznowa. Badania kontrolne zaprzepaściły wszystkie plany i marzenia. Niestety one muszą zostać odłożone na później. Kolejna diagnoza, z którą przyszło się zmierzyć Piotrkowi oraz całej rodzinie, to jest ostra białaczka limfoblastyczna. Kochani, leczenie Piotra cały czas trwa. Jest oczywiście terapia, która może mu uratować życie. Niestety terapia ta nie jest obecnie refundowana. Jak wspomniałem, no Piotr musi sam za nią zapłacić, a jego koszt tej terapii to jest 1,5 miliona złotych. Żeby Piotr przeszedł leczenie, musi mieć całość tej kwoty. Na dzień dzisiejszy zebrano 186 600 złotych i teraz jak patrzę na to, to ta kwota co chwilę rośnie, co mnie strasznie cieszy. Co jest teraz bardzo ważne, ta terapia musi rozpocząć się pod koniec czerwca, a to oznacza, że mamy zaledwie kilka tygodni na ratunek. Dlatego prośba, właśnie ten telefon od jego kolegów i koleżanek z jednostki wojskowej, abyście wy, kochani, wy mogli uratować mu życie. Dosłownie. Jesteście potrzebni. Jest tak wiele osób, które kochają tego człowieka, tego żołnierza. Żona, siostry, rodzina, koleżanka, koledzy. Te wszystkie osoby poruszą niebo i ziemię, by uratować jego życie. Piotr jest jeszcze młodym facetem. Jeszcze może zrobić tak wiele dobrego dla innych. Niemniej jednak, żeby to się stało, musi pokonać chorobę, musi po prostu żyć. Wy w tym wszystkim możecie pomóc. Kochani, w imieniu koleżanek, kolegów, rodziny przede wszystkim bardzo proszę o udostępnianie tego materiału i wpłacenie chociażby kilku złotych. Jest nas tak wielu, tak wielu ludzi dobrej woli, że jestem pewny, że jak każdy wpłaci po parę złotych, to uratujemy tego chłopaka, uratujemy jego życia, a on na pewno <laughs> kiedyś uratuje życie komuś innemu. Tak to działa. Dobro wraca. Wszystkie ręce i serca na pokład. Wierzymy, że z waszą pomocą, wasza pomoc jest tutaj kluczowa. Damy radę.
Kochani, tak naprawdę możemy pomóc na różne sposoby i to jest właśnie najciekawsze, bo to nie chodzi tylko o wpłacanie kasy, ale o, no są różne metody i przy okazji to wy, kupując coś, <laughs> możecie chłopakowi pomóc. Chciałbym Was zaprosić na takie eventy. Pierwsza informacja. Już w środę 1 maja w godzinach od godziny 10 do 11, choć podejrzewam, że będzie to dłużej, kiermasz charytatywny z domowymi ciastami dla Piotrka. Odbędzie się to w miejscowości Drzonów. Link do tego wydarzenia znajdziecie tutaj pod filmem. Ale coś, co powinno Was właśnie wszystkich, bez względu czy nosicie mundur, czy nie, to właśnie na Facebooku jest coś, co powinno Was zainteresować. Jak widzicie, licytacje dla Piotrka, walczymy z białaczką. Tutaj, jak widzicie, już jest 561 członków. Bardzo Was proszę, dołączajcie, na pewno znajdziecie dla siebie coś godnego uwagi, dzięki czemu pomożecie, dołożycie swoją skromną cegiełkę i pomożecie w walce o życie tego dobrego człowieka. Mamy tutaj licytację obrazów, ja tak szybko przelecę, tylko bo tego jest naprawdę bardzo dużo. Sukienki, torby, tutaj o proszę bardzo, rysunek oprawiony w ramkę właśnie mistrzyni UFC, przedstawiający mistrzyni UFC Joannę Jędrzejczyk. Usługi różnego rodzaju, ciasta, nieco ciasta, nauka pływania, tutaj widzimy miody kolejne, ale tutaj i tutaj bardzo ukłon koledzy, koleżanki właśnie żołnierze, medale coiny. Medale coiny możecie wylicytować właśnie tutaj z 4. Zielonogórskiego Pułku Przeciwlotniczego, coiny, słupek graniczny, czy też co my tutaj mamy jeszcze, kochani, kolejne coiny, tutaj ktoś wystawił swój coin pamiątkowy z Iraku. Naprawdę to no wiadomo ile to są cenne rzeczy dla nas żołnierzy, to są pamiątki na całe życie, a zobaczcie właśnie tutaj koledzy, koleżanki udostępniają to i chcą, żebyście wy weszli w posiadanie, a tym samym pomogli w walce o życie właśnie Piotrka. Pojazd tutaj ktoś fantastyczny złożył, nie wiem, to jest chyba z drewna. Super, to jest Poprad. No pewnie, że tak, no tak, piszę jak byk, Poprad, akurat ten pojazd znam od podszewki, przedstawiałem go tak swoją drogą na szczycie NATO w Warszawie w 2016 roku. Kolejne coiny, ryngrafy, inne takie rzeczy, misie, nie misie, jest tego, kochani, mnóstwo. Ja tak szybko będę jechał, naprawdę jest tego bardzo dużo. Każdy z was może wylicytować coś dla siebie, każdy co znajdzie. Nieważne, czy jesteście żołnierzami, jak wspomniałem, czy jesteście zwykłymi cywilami, kochani, bardzo, bardzo, bardzo was proszę, dołączcie do tej grupy 561 właśnie osób, właśnie na tą licytację na Facebooku. Link do tego oczywiście znajdziecie tutaj pod filmem, kupując coś.
Ratujecie życie człowieka. Kochani, to tyle. Jak widzicie, jest wiele osób, które walczą o życie Piotrka. Nie tylko sama rodzina, ale koleżanki i koledzy, żołnierze, którzy oddają swoje najcenniejsze rzeczy na licytację, żeby dołożyć właśnie cegiełkę, żebyście wy, kupując coś, mogli też dołożyć w jakiś sposób cegiełkę i przedłużyć jego życie, pozwolić mu żyć. No cóż, Piotrek, nie znamy się, ale życzę Ci w imieniu swoim oraz Stowarzyszenia Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń, życzę Ci wszystkiego dobrego, zdrówka. Ja wierzę, ja wiem, że Ci się uda. No nie może być po prostu inaczej. Tak to widzę. Myśl, żołnierzu, pozytywnie, nie poddawaj się. To zresztą słyszałem, że nie jest w Twoim stylu. Nie poddawaj się, a wszystko będzie ok. Kochani, nie chcę już dłużej przedłużać. Wszystkie linki do wydarzeń, do aukcji znajdziecie pod filmem. Bardzo bym prosił, rozrzucajcie ten materiał, gdzie się da. Im więcej ludzi pomoże w walce o życie Piotra, tym szybciej uzbieramy niezbędną kwotę i terapia zacznie się o czasie. Piotr, jeszcze raz wszystkiego dobrego. Wam wszyscy, kochani, którzy angażujecie się w walce o jego zdrowie, jesteście zajebiści, karma wraca. Dziękuję Wam bardzo. Fajnie, że jesteście. Trzymajcie się i pozdrawiam serdecznie. Aleksander. Cześć.